Cześć dzieciaczki, misiaczkowe przedszkolaczki. Spotykamy się kolejny raz. Cały czas za oknem mamy wiosnę, więc zapraszam Was dzisiaj na wiosenny poczęstunek. Do wiosennego poczęstunku będą potrzebne naprawdę bardzo proste i podstawowe produkty. Kefir lub jogurt naturalny i owoce. Jest teraz wiosna, czyli takich naszych sezonowych, polskich, świeżych owoców nie ma. Ja użyję dzisiaj mrożone maliny. Wy oczywiście możecie użyć chociażby banany lub jakieś inne swoje ulubione owoce. Owoce trzeba troszeczkę rozmrozić, nie mogą być bardzo, bardzo zmrożone. Po prostu wcześniej wyjąć je z zamrażalnika. Przelać najdelikatniej jak możecie, żeby nie pobrudzić mamie obrusa. Oczywiście najlepiej to robić w kuchni. O, dobrze, udało się. Przerzucić do dzbanuszka jakiegoś czy garnuszka, co lubicie. Dodać kefir. Łakomczuszki mogą troszkę dodać cukru, jeżeli tak lubią, ale bez cukru jest wystarczająco słodki i orzeźwiający. Potrzebne nam będzie też takie urządzenie. Nazywa się blender. Tu trzeba bardzo uważać, poprosić o pomoc kogoś dorosłego, ale obsługa jest tak naprawdę bardzo prosta. Wkładamy urządzenie do naszej masy i wciskamy guzik. Kilka razy dosłownie. Jak powiedziałam, nic skomplikowanego. Deser jest właściwie już gotowy. Oczywiście trzeba na bieżąco robić porządek. Ja schowam wszystko pod stół, nie będzie widać, a potem ładnie posprzątam. Potrzebna jest szklanka. Oczywiście czysta, ulubiona szklaneczka. Nalewamy koktajl i deser prawie, prawie gotowy. No ale możecie powiedzieć, oj, taki koktajl to zupełnie normalny, tyle razy żeśmy pili. Ale ja mam dzisiaj propozycję, żeby ten koktajl był właśnie wiosenny, wyjątkowy, zwierzaczkowy. Udało mi się kupić pianki w kształcie kaczuszek. Nabijam pianki na wykałaczki i ustawiam na brzegu szklaneczki. Tym bardziej już nie trzeba cukru dodawać do koktajlu, skoro mamy słodkie, pływające dookoła brzegu szklanki kaczuszki.
Prawda, że śmieszny, fajny, krótki przepis? Poczęstunek taki możecie zrobić dla mamy, taty, brata, siostry, dla kogoś dorosłego. Na pewno będzie bardzo zadowolony. Tutaj mamy właściwie całą najważniejszą część zrobioną. Jak wiecie, czekamy teraz na jakieś zwierzątko. Muszę się pozbyć jedzenia ze stołu, bo nie może być na jednym stole równocześnie jedzenie i zwierzątka, prawda? Czy ktoś ma ochotę na kefir?
Ja! Ja!
Przepadł kefir. A, poproszę jeszcze na moment kefir. Oczywiście zapomniałam Wam jeszcze dodać. Mięta. Miętę można przez cały rok uprawiać w domu, w doniczce. Na środeczku damy jeszcze listki mięty. Deser będzie dodatkowo pachnący, aromatyczny i kolorowy, tak jak wiosna. Proszę bardzo. Czy możesz zabrać jeszcze dzbanuszek? I proszę nie wypijaj koktajlu, potem zrobimy jeszcze zdjęcie. Dzieciaczki, być może już się domyślacie, co to za zwierzątko będzie bohaterem naszego spotkania. Podpowiedź mała. Mieszkała nad krzaczkiem i była na dodatek dziwaczka, nad rzeczką, koło krzaczka. Oczywiście to jest kaczka. Wiosna to taka pora roku, kiedy wykluwają się pisklaki. One muszą się wykluć teraz, żeby do zimy, do chłodów nabrać siły i mieć wystarczająco dużo tłuszczyku i być wystarczająco duże, żeby przetrwać zimę. Uwaga, uwaga. Przedstawiam Wam Zyzia, Dyzia i Hyzia. Powtarzam. Zyzio, Dyzio i Hyzio. Uwaga, uwaga, przedszkolaki. Zagadka dla Was. Zyzio, Dyzio i Hyzio to trzej bohaterowie pewnej popularnej bajki. Może poprosicie o pomoc rodziców, bo bajka ta leciała w telewizji no ładnych parę lat temu. Teraz lecą powtórki, więc może sami od razu będziecie znali odpowiedź. Bardzo proszę, gdy obejrzycie filmik, wysyłać do pani dyrektor na maile odpowiedź. Jaki tytuł jest bajki, której bohaterem są? O, ale bałagan robią. <laughs> Poczekajcie, poczekajcie. Zyzio, Dyzio i Hyzio. Musiałam spojrzeć dokładnie na kaczuszki. Pierwsze 6 osób, które prawidłowo wskaże tytuł bajki na najbliższych spotkaniach, kiedy wreszcie normalnie spotkamy się w przedszkolu, będzie moimi asystentami. Będzie mi pomagać w zajęciach.
Kaczuszki te to jest specjalna rasa, nazywają się biegusy. Mają troszeczkę inny kształt niż takie książkowe kaczuszki, które znacie z książeczek o gospodarstwie. No i też mają inny kolor. Czy pamiętacie, jakie powinny być takie książkowe, podwórkowo-wiejskowe, wiejskie kaczuszki? Powinny być żółciutkie. Żółciutka kaczuszka już nie ma imienia z bajki, ma zwykłe imię. Ma na imię Lidka. Oczywiście nawet takie malutkie kaczuszki potrafią pływać, bo kaczuszka lubi się w wodzie kąpać i chlapać. No już nie urządzimy im tutaj basenu. Muszę pilnować, żeby mi nigdzie nie spadły kaczuszki. Widzicie, są bardzo ciekawskie, energiczne i pełne siły. Dziękuję Wam bardzo, dzieciaczki, za dzisiejsze spotkanie. Przypominam o zagadce. Czekamy z panią dyrektor na prawidłowe odpowiedzi. Wszystkie misiaczki mogą brać udział w konkursie. Przypominam, pierwsza szóstka będzie mi asystować na następnych zajęciach. Do widzenia, kochani!